Dzień dobry. Ostatnio dużo mówiliśmy o chwytach erystycznych i błędach logicznych. No a chyba ciężko jest się nauczyć logicznie myśleć czy logicznie dyskutować, skupiając się tylko na błędach. Więc ten i kilka kolejnych odcinków poświęcimy na to, jak argumentować, jak budować konkretne rodzaje argumentów, kiedy są błędne, kiedy nie. W ten sposób możecie nie tylko widzieć, jak ktoś błędnie argumentuje, ale możecie też sami zbudować poprawny czy mocny argument. Jeśli nie wprowadzimy kolejnego lockdownu, to znowu będziemy chorować. Szpitale będą przepełnione, a dzieci kolejne 1,5 roku nie wrócą do szkoły, więc lepiej będzie, jak wprowadzimy lockdown. Argument z konsekwencji, czy jak ktoś woli, argumentum ad consequentiam, to właśnie taki argument. Argument, który odwołuje się do konsekwencji, które wynikają z jakiegoś przekonania albo z jakiegoś działania. I jeśli jest to pożądana konsekwencja, która wynika z jakiegoś twierdzenia, to w takich argumentach mówi się, powinniśmy przyjąć to twierdzenie albo powinniśmy coś zrobić, bo z tego wyniknie coś innego, a to coś innego jest przez nas pożądane. To jest pozytywna wersja argumentu z konsekwencji. Jest jeszcze negatywna. Negatywna polega na tym, że przedstawiamy jakąś negatywną konsekwencję wynikającą z twierdzenia czy z działania. Pokazujemy, że jeśli przyjmiemy jakieś twierdzenie, czy podejmiemy jakieś działanie, to wyniknie ta negatywna konsekwencja, więc nie możemy przyjąć tego twierdzenia czy działania.
Dlatego byś nie chciała.
Oto pozytywna i negatywna wersja argumentu z konsekwencji. Najlepiej takie argumenty widać w debacie politycznej. Kiedy na przykład zbliżają się wybory, to bardzo często politycy przedstawiają nam obie wersje tych argumentów. Albo argumentują za tym, żeby głosować na nich, bo jeżeli zagłosujemy na nich, to będą jakieś pozytywne konsekwencje. Obniżymy podatki, opodatkujemy tych najbogatszych, zlikwidujemy nierówności społeczne, w ogóle będzie sprawiedliwie i super. Chcemy, żeby było sprawiedliwie i super, dlatego głosujcie na naszą partię. Weźmy przykład. Zacznijmy od spotu wyborczego partii Razem z Adrianem Zandbergiem w roli głównej. Zobaczcie, jak argument z konsekwencji w wersji pozytywnej może wyglądać właśnie tutaj.
Skończymy z ulgami dla wielkiego biznesu. Nie będziemy patrzeć pobłażliwie na wyprowadzanie zysków do rajów podatkowych. Podniesiemy podatki prezesom, którzy zarabiają miesięcznie setki tysięcy złotych. Czas skończyć z systemem, w którym biedni sponsorują bogatych.
Razem. Inna polityka jest możliwa.
No więc mamy tutaj taki schemat. Pierwsza przesłanka, jeśli partia Razem wygra wybory, to obniżymy podatki biednym i podniesiemy podatki bogatym.
Czyli w ogóle zrobimy tak, że będzie sprawiedliwie i dobrze. Druga przesłanka, która nie jest tutaj wyrażona expressis verbis, czyli taka, że to jest coś dobrego, że to jest coś pożądanego, że wszyscy tego chcemy. No i stąd wyciąga się wniosek, który też może nie jest sformułowany tutaj explicite. Głosujcie na Razem, czy warto głosować na Razem, bo jeżeli zagłosujemy na Razem, to będziemy żyli w sprawiedliwym społeczeństwie, gdzie bogaci płacą wysokie podatki, a biedni płacą niskie podatki. Dobra, no to weźmy teraz jakiś prosty argument z konsekwencji w wersji negatywnej. Najczęściej buduje się go w stosunku do jakichś kontrkandydatów, ale też wobec jakichś decyzji, które trzeba podjąć. Na przykład, jeśli zgodzisz się na to, jeśli zrobimy to, to będziesz musiał zgodzić się też na to i na tamto. Nie chcesz się na to zgodzić, więc nie możesz się zgodzić na to pierwsze. Zobaczcie teraz fragment wypowiedzi Krzysztofa Bosaka.
Wejdzie mechanizm warunkowości. Bruksela będzie wyliczać, na co da temu i przyszłym rządom pieniądze. Będziemy wydawać 7 lat, oddawać 37 lat, jeszcze 35 lat po tym, jak ten człowiek przestanie być premierem. Będziemy to spłacać. Wejdą nowe podatki unijne, o których nikt nie wspomniał. Od plastiku, od śladu węglowego, cyfrowy, od transakcji finansowych.
Tutaj też mamy argument z konsekwencji, z tym, że w wersji negatywnej bardzo prosty, dwie przesłanki i wniosek. Pierwsza przesłanka jest taka, że jeśli ratyfikujemy decyzję Rady Unii Europejskiej, to przez 37 lat będziemy mieli dług, który będziemy spłacać, wejdą nowe warunki, które zmienią w pewnym sensie suwerenność Polski i zostaną wprowadzone nowe podatki. To jest pierwsza przesłanka. Druga przesłanka jest taka, że nie chcemy wprowadzania nowych podatków, nie chcemy ograniczania suwerenności Polski i czegoś tam jeszcze, a zatem nie powinniśmy ratyfikować decyzji Rady Unii Europejskiej.
Moreover, I think that European Union should be destroyed.
To w polityce, ale w życiu codziennym też bardzo często budujemy tego typu argumenty. Na przykład, jeśli byliście mali i rodzice przekonywali was, żebyście żyli dobrze, byli grzeczni, odrabiali zadania, nie oszukiwali, byli miłymi, bo inaczej nie pójdziecie do nieba, a chcecie iść do nieba, no to lepiej bądźcie grzeczni, odrabiajcie zadania, mówcie prawdę i nie jedzcie dużo słodyczy.
Moi drodzy, jako że za życia byliście osobami niewierzącymi w żadne bóstwa ani inne dogmaty religijne, trafiliście do jedynego miejsca, do jakiego trafić mogliście. Wszyscy inni mają was dokładnie tam, gdzie wy przez całe życie mieliście ich. Także życzę wam wszystkiego, co najlepsze i powodzenia na tej nowej drodze nieżycia. Bawcie się dobrze i pamiętajcie, ja w was wierzę.
No i tutaj też mamy bardzo prosty argument, dwie przesłanki. Przesłanka pierwsza, jeśli będziesz miłym, dobrym, pobożnym, to pójdziesz do piekła. Przesłanka druga, nie chcesz iść do piekła, a zatem bądź grzeczny i módl się. Dobrze, wśród negatywnych argumentów z konsekwencji możemy wyróżnić kilka podrodzajów. Jednym z nich, który się wyróżnia, jest redukcja ad absurdum, w takim sensie bardzo ścisłym, bo redukcja ad absurdum to jest taka ogólna taktyka argumentacyjna, która może przybierać postać argumentu z konsekwencji, tak samo argumentu ad hominem, czy argumentu z analogii. Natomiast jeśli wyciągamy jakąś absurdalną konsekwencję z czyjegoś twierdzenia, wtedy możemy mówić, że właśnie redukujemy do absurdu. Jest to jeden ze sposobów redukowania do absurdu. Inny rodzaj to jest tak zwana równia pochyła, czyli wtedy, kiedy ten łańcuch konsekwencji jest trochę dłuższy, to znaczy kiedy jest tak, że z danego twierdzenia, tego, które dyskutujemy, nie wynika od razu jakaś negatywna konsekwencja, ale jest jakiś ciąg konsekwencji i gdzieś na końcu tego ciągu jest konsekwencja nieakceptowalna, niepożądana, no to wtedy będziemy mówili o równi pochyłej. Wśród równi pochyłej wyróżniamy dwa rodzaje. Empiryczną równię pochyłą i logiczną równię pochyłą. O tej pierwszej możemy powiedzieć, że no właściwie to jest taka najprostsza sprawa. Mamy po prostu jakieś twierdzenie, jakieś działanie A, o którym dyskutujemy i argument wygląda w ten sposób. A powoduje B, B powoduje C, C powoduje D i tak dalej, i tak dalej, aż dochodzimy do jakiejś konsekwencji X. Dalej, w kolejnej przesłance stwierdzamy, że X jest czymś niepożądanym, czymś nieakceptowalnym, czymś absurdalnym, a zatem to nasze pierwsze twierdzenie A również nie może zostać zaakceptowane. Zobaczcie teraz tutaj taki krótki komiks. To jest taki komiks, chociaż dzisiaj byśmy powiedzieli, że to jest mem, chociaż był zrobiony w latach 40. Davida Lowa, umieszczony w jednej z amerykańskich gazet. Mamy tutaj przedstawiony argument, to znaczy jest podpis pod tym memem, co dla mnie znaczy Czechosłowacja i formułuje to, wiadomo, Amerykanin. I argument, który możemy zrekonstruować na podstawie tego mema, wygląda tak. Przesłanka pierwsza. Jeśli Niemcy zajmą Czechosłowację, to Polska i Rumunia również zostaną zdobyte. Przesłanka druga. Jeśli Polska i Rumunia padną, to sojusze francuskie zostaną złamane. Przesłanka trzecia. Jeśli sojusze francuskie zostaną złamane, to anglo-francuskie bezpieczeństwo narodowe będzie zagrożone. Przesłanka czwarta. Nie chcemy ryzykować anglo-francuskiego bezpieczeństwa. I wniosek, zatem nie powinniśmy ignorować agresji Niemiec na Czechosłowację. Oto jest właśnie przykład argumentu równi pochyłej, tak zwanej empirycznej równi pochyłej, czyli jakiś jeden fakt doprowadzi do innego faktu, inny fakt do innego faktu i tak dalej, aż dojdziemy do takiego faktu, którego nie jesteśmy w stanie zaakceptować, który jest niepożądany, więc nie możemy pozwolić na to, żeby stoczyć się po tej równi pochyłej, czyli nie możemy na nią wejść, nie możemy dokonać tego pierwszego kroku. Weźmy inny przykład z naszego podwórka. Tutaj właśnie pan Królikowski formułuje taki argument z empirycznej równi pochyłej. Możemy wyróżnić tutaj taką pierwszą przesłankę. Jeśli zgodzimy się, że akt płodzenia nie jest ściśle związany z aktem seksualnym, to będziemy musieli uregulować takie kwestie jak płacenie alimentów embrionom, obowiązki moralne i prawne wobec nich, problem więcej niż dwojga rodziców, etc. To jest pierwsza przesłanka. Druga przesłanka. Jeśli zgodzimy się, że dziecko ma więcej niż dwoje rodziców, dawcy nasienia, dawcy komórki jajowej, kobieta donosząca ciążę, osoby wychowujące dziecko, to musimy ustalić zakresy praw i obowiązków każdego z nich. Przesłanka trzecia. Nie jesteśmy w stanie ustalić zakresów obowiązków i praw prawnych czy moralnych w tej sprawie. No i wniosek, zatem nie powinniśmy zgadzać się na rozłączenie aktu seksualnego i aktu płodzenia. Dobrze, no to oto przykład empirycznej równi pochyłej. Widzicie, że no właśnie, jeśli zgodzimy się na jakieś rozwiązanie, to wynikną z niego jakieś fakty i ten fakt ostatni, czyli to, że nie jesteśmy w stanie ani moralnie, ani prawnie określić praw i obowiązków rodziców, właściwie wielu rodziców tego jednego dziecka, no to zmusza nas do tego, że nie powinniśmy rozłączać aktu seksualnego i aktu płodzenia, czyli tak konkretnie nie powinniśmy zgadzać się na in vitro. No taki argument. Drugi rodzaj równi pochyłej to jest tak zwana logiczna równia pochyła. I ona ma troszkę inną budowę. Najpierw mamy w pierwszej przesłance takie założenie, że są jakieś sytuacje, sytuacja A, B, C, mogą być też jakieś fakty, które nie różnią się od siebie zbytnio. To znaczy każde z nich różni się od siebie o jakąś małą różnicę, jedną różnicę. Na przykład, będę to od razu tłumaczył na takim paradoksie ze starożytności. Mamy sytuację, w której ja mam na głowie milion włosów, sytuację, w której mam na głowie milion włosów minus jeden, sytuację trzecią, w której mam na głowie milion włosów odjąć trzy włosy i tak dalej, i tak dalej. I każda z tych sytuacji różni się od siebie o jeden włos, o jakąś małą różnicę R. To jest nasza druga przesłanka. I trzecia przesłanka jest taka, że jeśli zgodzimy się na to, że milion włosów to nie jest bycie łysym i posiadanie miliona włosów odjąć jeden włos to też nie jest bycie łysym, to w ten sposób możemy odejmować cały czas jeden włos, aż dojdziemy do sytuacji, w której ktoś, kto ma właśnie wyrwany ostatni włos, nadal nie jest łysy, bo przecież jeden włos w tę czy w tą nie czyni kogoś łysym, prawda? Więc mamy tak zwaną logiczną równię pochyłą, schemat widzicie przed sobą. Ta różnica R między tymi sytuacjami jest nieznacząca i w ten sposób możemy dojść do jakiegoś absurdu, w którym ktoś, kto nie ma żadnego włosa na głowie, nie jest łysy. No a w związku z tym, że jest to absurd, wnioskujemy, że w takim razie nie możemy znowu wejść na tę równię pochyłą, czyli nie możemy pozwolić na tę pierwszą sytuację, zgodzić się na przesłankę, że wyrwanie komuś jednego włosa nie czyni kogoś łysym. Innym takim paradoksem, który też możecie kojarzyć z tym, jest tak zwany paradoks stosu. Nie sztosu, tylko stosu. Paradoks stosu wygląda w ten sam sposób jak paradoks łysego, czyli mamy załóżmy 30 tysięcy ziaren, które tworzą stos. No i po odjęciu jednego ziarna nadal pozostaje stosem. Stos pozostaje stosem, przecież ma 30 tysięcy minus jedno ziarno. I w ten sposób wybieramy po jednym ziarnie, aż wybieramy ostatnie ziarno. No i właściwie co, no nie mamy już żadnych ziaren, albo mamy trzy ziarna, ale to ciągle jest stos ziaren, prawda? Dobrze, po co mówię o tych paradoksach? No właśnie paradoksy pokazują, jak w pewnych warunkach można zbudować argument z logicznej równi pochyłej, jeśli zgodzimy się na to, że te różnice są nieznaczące, no w jaki sposób można doprowadzić coś do absurdu, albo do tego, żeby, no właśnie, łysy nie był łysym. Najczęściej takie argumenty buduje się w kontekście, w którym, no właśnie, mamy nieostre pojęcie i potrzebujemy gdzieś postawić ostrą granicę. No i to zawsze generuje pewne problemy. To znaczy, przy którym włosie ktoś przestaje być owłosionym, a staje się łysiejącym albo łysym. Przy którym ziarnie stos zamienia się w kupkę. Nie wiemy. No właśnie. I to jest najczęstszy problem z takimi pojęciami, które umożliwiają nam budowanie takich argumentów. Tego typu argument bardzo często spotyka się właśnie w sporze o aborcję. No bo jeżeli nie zgodzimy się na to, że człowiek, czy tam embrion nie staje się człowiekiem w momencie zapłodnienia, czyli połączenia plemnika i komórki jajowej, wtedy kiedy tam zaczyna się dzielić komórka i rozwijać życie. Jeżeli nie zgodzimy się na to, że wtedy się zaczyna człowiek, no to gdzie postawimy granicę? No i widzicie, to jest pewne coś płynnego, a my potrzebujemy dokładnej decyzji. I teraz, jeżeli będziemy chcieli postawić tę granicę gdzieś dalej, to zawsze można postawić pytanie, dlaczego? Dlaczego arbitralnie stawiamy granicę tutaj? Dlaczego w pierwszym tygodniu coś nie jest dzieckiem, a w drugim jest? Dlaczego w 34 nie jest, a w 35 jest? Co sprawia, że ta granica zostaje przekroczona? No jak ktoś powie, w trzecim tygodniu, w 14 tygodniu, wtedy kiedy zaczyna bić serce, wtedy kiedy zaczyna rozwija się system nerwowy. Ktoś powie, że dopiero po urodzeniu. No ale do każdej z tych granic można właśnie sformułować ten argument logicznej równi pochyłej. Jeżeli nie wtedy, to każde kolejne ustalenie granicy będzie arbitralne i będzie można je podważyć. Zobaczcie tutaj taki fragment.
Does it become a baby at what stage? When it can see? I mean, when it's got developed eyes, developed brain?
When it has a heartbeat, like 3 weeks, like you said, yeah.
Okay, that's 3 weeks. So it's a baby in the womb after 3 weeks. So do you believe in abortion after the 3-week period?
Tutaj mamy jakiegoś ulicznego redaktora, który chodzi i pyta ludzi podczas jakichś tam protestów. No i właśnie bardzo wiele z tych osób daje się wciągnąć w to, że gdzieś stawia tę granicę, ale później się okazuje, że nie są w stanie tej granicy jakoś wybronić, bo jest ustalona arbitralnie. Więc argument tego typu składa się z kilku przesłanek. Po pierwsze, płód ludzki w trzecim tygodniu ciąży nie różni się jakościowo od płodu w 5, 14, 28 czy 42 tygodniu życia. To znaczy w czasie życia płodowego nie następuje żaden skok jakościowy płodu. Rozwija tylko kolejne potencjalności, które już w nim były. Przesłanka druga. Różnica kolejnych etapów rozwoju w życiu płodowym dziecka nie jest znacząca dla celów etycznych. No bo co to zmienia, że bije serce? To jest tylko romantyczna definicja życia, bicie serca, prawda? Co to znaczy, że rozwija się mózg? Co to znaczy, że rozwijają się ręce i nogi i można je zobaczyć? Co to znaczy, że rozwija się system nerwowy? I tak dalej, i tak dalej. Przesłanka trzecia. Jeśli płód ludzki można abortować w trzecim tygodniu, to można abortować też w 5, 14, 28 lub 42 tygodniu, czy nawet po narodzeniu. Przesłanka czwarta. Nie możemy czy nie chcemy zgodzić się na abortowanie 42-tygodniowych dzieci, czy tam noworodków. I stąd wniosek, zatem nie możemy się zgodzić na abortowanie płodów także i w trzecim tygodniu życia. No właśnie, widzicie, argument z logicznej równi pochyłej. Kiedy mamy nieostre pojęcie, a potrzebujemy precyzji, no to właśnie daje się sformułować taki argument, który dość, dość trudno jest odbić. Trzeba wskazać na to, że ta granica, którą się gdzieś ustala, no jest jakościowa różnica między tym, co jest przed nią i tym, co jest po niej. Wiele osób myśli, że równia pochyła, zresztą ja też kiedyś omawiałem tutaj krótko równię pochyłą, że równia pochyła to jest jakiś erystyczny chwyt. No otóż nie, to jest rodzaj argumentu z konsekwencji i tak jak każdy rodzaj argumentu, może to być racjonalny sposób argumentowania, który ma pewne kryteria poprawności, które zaraz przedstawimy. Natomiast część z Was może sobie kojarzyć równię pochyłą z takim właśnie chwytem erystycznym, o którym pisał Schopenhauer.
I tak, równia pochyła, jeżeli nie spełnia kryteriów poprawności, no to wtedy jest błędna, natomiast może być bardzo tak bardziej erystycznie wykorzystana, o czym właśnie pisał autor erystyki Arthur Schopenhauer. Posłuchajcie. Sposób 24. Fabrykowanie konsekwencji. Z wypowiedzi przeciwnika wyprowadza się sztucznie przez fałszywe wnioskowanie i przekręcanie pojęć twierdzenia, które wcale nie były w niej zawarte, ani też nie były zamierzone, które są natomiast absurdalne albo niebezpieczne. Ponieważ teraz wydaje się, jakoby z wypowiedzi przeciwnika wynikały takie twierdzenia, które są sprzeczne ze sobą albo z uznanymi prawdami, możemy to traktować jako pośrednie obalenie twierdzenia, apagogę. Jest to zatem znów zastosowanie metody fallacia non causae ut causae. Chodzi o to, że jeżeli w pewien sposób, Schopenhauer nawet pisze tam o tym, żeby trochę przekręcić wypowiedź przeciwnika, czyli mamy tutaj atakowanie chochoła, i fabrykowanie sztucznych konsekwencji, czyli różnica jest, słyszycie nawet w tym określeniu fabrykowanie. Różnica jest w tym, że nie pokazujemy konsekwencji, które w naszym mniemaniu wynikają logicznie z danego twierdzenia czy działania, tylko stwarzamy sztuczny ciąg konsekwencji, gdzie ta końcowa albo te kolejne stają się niekorzystne, niepożądane czy nawet niebezpieczne. Okej, no to na koniec, jak oceniać argumenty z konsekwencji? Jakie są kryteria? Pierwsze z nich to jest to, czy A na pewno prowadzi do B. To znaczy, jeżeli mówimy, że z tego twierdzenia wynika inne, czy jeżeli podejmiemy jedno działanie, to podejmiemy drugie, to na jakiej zasadzie dokonujemy tego przejścia? Czyli jakby co uprawomocnia tę implikację, tak byśmy powiedzieli. Co sprawia, że jeżeli A, to B? To znaczy, czy jest to jakaś prawidłowość stwierdzona naukowo, czy zaobserwowaliśmy, że jeżeli A, to zwykle potem B? Właśnie, czy już historycznie się tak zdarzyło, że jeśli A, to potem B? Co potwierdza tę implikację? Możemy tu wrócić do tego pierwszego przykładu spotu wyborczego partii Razem, która mówi, jeśli wygramy wybory, to opodatkujemy bogatych i obniżymy podatki dla biednych. I tu możemy się zastanowić, co uprawomocnia tę implikację? Jakie mamy podstawy, żeby wierzyć, że jeżeli A, to B? To znaczy, jeżeli oni wygrają wybory, albo jeżeli dostaną od nas nasz głos i będą mieli ileś tam mandatów poselskich, to czy mamy podstawy wierzyć, że jeżeli A, to B? Czyli jeżeli dostaną mandaty, to wprowadzą sprawiedliwe podatki. Drugie pytanie krytyczne, drugie kryterium poprawności jest takie, dotyczy ono tylko równi pochyłej.
Czy każde kolejne przejście od B do C, od C do D, od D do X jest uprawnione? To znaczy, czy ten łańcuch konsekwencji, który tworzymy, jest uprawniony? Czy każde z tych przejść jest mocne? I tu wrócimy do tego komiksu z lat 40. Możemy się zastanowić, czy jeżeli Niemcy zajmą Czechosłowację, to na pewno będą chcieli zająć Polskę, a czy jeśli zajmą Polskę, to czy na pewno będą chcieli zająć Rumunię, a jeśli zajmą Rumunię, to czy na pewno będą chcieli zająć Francję i tak dalej. Każde z tych przejść musi być ocenione osobno. Każde z tych przejść jest osobną implikacją. Jeżeli któreś z tych przejść jest słabe, to cały łańcuch konsekwencji pęka. No, siła łańcucha jest równa wytrzymałości najsłabszego ogniwa, więc jeśli któreś z tych przejść byłoby nieuprawnione, to cały łańcuch konsekwencji pęka. Pytanie trzecie. Trzecie kryterium jest takie, czy X, czyli ta konsekwencja, na pewno jest nieakceptowalna w przypadku negatywnych argumentów z konsekwencji. W przypadku pozytywnych, czy na pewno jest pożądana. I tutaj możemy się zastanowić, na przykład wracając do tego wywiadu z panem Królikowskim, czy na pewno jest nieakceptowalne to, że w prawie czy w etyce nie będziemy mieli ściśle doprecyzowanych praw i obowiązków różnego rodzaju rodziców dziecka, nie? Czyli tych, którzy je poczęli, tych, którzy je nosili, tych, którzy je wychowywali i tak dalej. Czy na pewno musimy mieć to prawnie i moralnie określone, co oni muszą, co mogą, co im się należy? Może powinniśmy dopuścić jakąś taką niedookreślenie. Może. No to jest jakby kolejne pytanie krytyczne. Czy ta końcowa konsekwencja na pewno jest nieakceptowalna? Albo czy na pewno jest pożądana? Pytanie czwarte. Czy A może spowodować jakiś inny skutek niż X, na przykład skutek Y, który zrównoważy albo przewyższy X? To znaczy, na przykład, wróćmy do tego argumentu Krzysztofa Bosaka. Może ratyfikowanie decyzji Rady Unii Europejskiej rzeczywiście podniesie nam podatki i rzeczywiście zmniejszy suwerenność Polski, ale na przykład pomoże nam to rozwinąć gospodarkę, umocni naszą międzynarodową pozycję, handel, co stanowi, załóżmy, że większą wartość niż to, co utracimy, czyli właściwie to, co zyskamy, czyli większe podatki i mniejszą suwerenność Polski. To pytanie też trzeba postawić. Piąte pytanie możemy sformułować w ten sposób. Czy powstrzymanie się od A nie spowoduje gorszych konsekwencji niż X? I to znowu dotyczy negatywnych argumentów z konsekwencji. Czyli jeśli nie ratyfikujemy decyzji Rady Unii Europejskiej, to może będziemy mieli polexit, co negatywnie wpłynie na zatrudnienie w Polsce, na wyjazdy na wakacje, na bezrobocie, na handel międzynarodowy itd., itd.
A, nie wiem, zmniejszy bezpieczeństwo Polski na wschodzie, a to stanowi gorszą konsekwencję niż to, że będziemy mieli trochę wyższe podatki i trochę mniejszą suwerenność. I szóste pytanie, czy X, ta pożądana konsekwencja, to dotyczy tylko pozytywnych argumentów z konsekwencji, nie może zostać osiągnięte za jakąś inną przyczyną niż A? Na przykład, wróćmy do tego spotu partii Razem. Czy bardziej sprawiedliwy czy przejrzysty system podatkowy nie może zostać wprowadzony za sprawą jakiejś innej partii, która, nie wiem, bardziej nam leży światopoglądowo, albo chce wprowadzić lub nie chce wprowadzać innych rzeczy, które jakoś tam nam nie pasują? Czy innymi słowy chodzi o to, że X może nie tylko wynikać z A, ale może także wynikać z B lub C, więc może zastanówmy się, czy B lub C nie będzie lepsze niż A. No dobra, znacie już argumenty z konsekwencji w wersji pozytywnej, wersji negatywnej, znacie ich schematy argumentacyjne, wiecie, że w wersji negatywnej może być też równia pochyła, która jest empiryczna i logiczna, wiecie, jak je oceniać. No to zadanie dla Was. Przedstawię teraz argument, no i zapraszam do dyskusji w komentarzach. Przesłanka pierwsza. Jeśli dopuścimy aborcję i eutanazję osób bezdzietnie chorych, z wadami genetycznymi, etc., to z czasem dopuścimy możliwość prawnego eliminowania osób niesamodzielnych, poważnie chorych, takich, które kosztują nas jako społeczeństwo lub prywatnie zbyt dużo. Przesłanka druga. Zaczniemy więc usuwać kilkuletnie dzieci, które nie będą zdradzały potencjału lub będą się źle rozwijać. Będziemy pozbywać się starców, których utrzymywanie uniemożliwia rodzinie kupno nowego auta lub aby przyspieszyć spadek. Przesłanka trzecia. Dalej może będziemy też usuwać ludzi, którzy przestali już być przez społeczeństwo akceptowani lub stali się niewygodni z innych względów niż finansowe. Przesłanka czwarta. W konsekwencji, jeśli moje zdanie będzie inne niż zdanie większości, to większość będzie w stanie decydować o moim życiu lub losie. Przesłanka piąta, która jest ukryta, ale możemy ją tu zrekonstruować. Nie można dopuścić, żeby większość ludzi decydowała o życiu innych ludzi. Stąd wniosek, nie można dopuścić aborcji i eutanazji na podstawie kryterium jakości życia. Co myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Ciao.